Tego Wam życzę. Bądźcie dumni, że jesteście absolwentami Kopra. Wierzcie w siebie i nie przegapcie w życiu owych magicznych chwil. Wychowawcom klas trzecich, klasy trzeciej A pani profesor Bożenie Anuszczyk, trzeciej B panu profesorowi Przemkowi Dudkowi, trzeciej C Maćkowi Sienkiewiczowi, klas trzeciej D pani profesor Renie Kulikowskiej, trzeciej E pani profesor Justynie Staluszce i Radzie Pedagogicznej. Dziękuję, że byliśmy z absolwentami rocznika dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Koper stał się wyższy o jedną cegiełkę i niech trwa i rozwija się dzięki Wam i nam.
Zebrani, wzruszeni nauczyciele, szanowna dyrekcja, drodzy wychowawcy klas trzecich, kochane maturzystki, drodzy maturzyści, to dziś wy, świeży absolwenci, przekraczacie próg tych słynnych dębowych drzwi w nieco innych okolicznościach niż na co dzień. To właśnie dzisiaj przypada wam żegnać się ze szkołą, z długowiecznymi murami, co słyszały tak wiele, ze schodami, które rzeczywiście dosłownie zapierały dech w piersiach, ze schodami, które łączyły niebo z ziemią, Olimp z Hadesem. Trudniej natomiast rozstać się z żywą tkanką naszej placówki, z wybitnymi profesorami, z tak wyjątkowo dobranym gronem przyjaciół, koleżanek, kolegów, gronem wielu, wielu innych, ściągniętych na co dzień w dziwnie przyjemną atmosferę korytarzy zawsze pełnych uśmiechu, poza pewnymi wyjątkami, poza czasem pandemii, ale jak wiemy, wyjątek potwierdza regułę.
Jest tu oczywiście wiele kwestii do poruszenia, ale przede wszystkim chciałbym się zapytać, jakie to jest uczucie wychować no, kolejną setkę tak naprawdę swoich dzieci przez tę szkołę.
No słuchajcie, jakie to jest uczucie? Przede wszystkim to jest wzruszenie. Wielkie wzruszenie, dlatego że przyjmowałam do szkoły jeszcze dzieciaki, a wychodzą ze szkoły dorośli ludzie, a jeszcze doświadczeni bardzo, bo, te, bo ten rocznik miał bardzo trudno, bardzo trudno miał i, um, i dali radę, tak? Ja jestem dumna z nich, ale też jestem dumna ze szkoły, która sprostała temu trudnemu zadaniu, bo przecież w ogóle nie była szkoła na takie wydarzenia przygotowana, tak? Bardzo podziwiam dzieciaki, podziwiam za to, że potrafiły się uczyć. Często bez naszej pomocy, w samotności, w, Z trudnościami jakimiś nie do pokonania wręcz wydawałoby się.
Jakby pan w trzech słowach oceniał działalność ogólnie, która została zakończona właśnie z tym dniem? Działalność trzecich klas.
Trzecich klas w trzech słowach.
W trzech słowach.
Myślę, że w trzech słowach to się nie da, a ponieważ to są trzy lata, to są trzy lata, jedno słowo na jeden rok. A, a strajk, pandemia i pandemia. Trzy słowa, trzy lata.
Ale walczyliśmy dziennie, to się liczy.
Oczywiście. Najważniejsze jest to, że potrafimy się odnaleźć w każdej sytuacji.
Jakie zasługi, taki kamień.